Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. Dziś przeniesiemy się do roku 2011, gdy na gali w Las Vegas James Kirkland zmierzył się z Nobuhiro Ishidą. Murowanym faworytem pojedynku był niepokonany, mocno bijący Kirkland, a jego anonimowy rywal nie miał stanowić poważniejszego wyzwania. Wydarzenia w ringu udowodniły jednak, że eksperci i bukmacherzy niekiedy bardzo się mylą. James Kirkland rozpoczął zawodową karierę w 2001 roku jako pięściarz kategorii półśredniej i szybko zaczął być uważany za jednego z najciekawszych amerykańskich prospektów. Uwagę kibiców przyciągał przede wszystkim jego eksplozywny styl, w zasadzie wszystkie pojedynki kończył on przed czasem. Rozwój jego kariery hamowały jednak problemy z prawem. Po raz pierwszy do więzienia trafił w 2003 roku za napad z bronią w ręku. W zakładzie karnym spędził wówczas 2,5 roku, po czym został warunkowo zwolniony. Na początku roku 2009, gdy był już bliski walki o Mistrzostwo Świata, został natomiast aresztowany za nielegalne posiadanie broni, a następnie skazany na 2 lata pozbawienia wolności. Ostatecznie odsiedział połowę kary, ale do ringu i tak wrócił dopiero wiosną 2011 roku. Od tej pory James Kirkland naprawdę nie mógł już marnować czasu i dlatego narzucił bardzo wysokie tempo. W marcu 2011 roku stoczył dwa pojedynki w odstępie 2 tygodni, oba szybko wygrywając przed czasem, a kolejny jego występ zaplanowano na początek kwietnia, gdy jego rywalem miał być Nobuhiro Ishida. Pięściarz ten do tej pory tylko raz wyściubił nos poza swoją ojczystą Japonię, gdzie często boksował na dystansie 10 czy 12 rund o mniej znaczące regionalne pasy, ale te ważniejsze pojedynki na ogół przegrywał. Spośród 6 porażek, jakie miał w rekordzie w dniu starcia z Kirklandem, ani jedna nie została poniesiona przed czasem, jednak popularny Mandingo Warrior miał być pierwszym, który znokautuje Ishidę. Zakontraktowany na 8 rund pojedynek w kategorii średniej pomiędzy Kirklandem a Ishidą odbył się na undercardzie znakomicie obsadzonej gali w Las Vegas, gdzie w walce wieczoru mieli zmierzyć się Marcos Maidana i Eric Morales. W notowaniach bukmacherów Japończyk był underdogiem w stosunku 17,5 do 1, co oznaczało, że jego szanse na zwycięstwo szacowano na około 5%. Kirkland przystępował do walki z rekordem 27-0, a 26 spośród swoich wygranych osiągnął przed czasem, w tym 8 w pierwszej rundzie. I teraz pojedynek również zakończył się w premierowej odsłonie.
Ishida is from Osaka. He says that the earthquake, the tsunami, the attendant nuclear accident, none of them really dramatically or negatively affected his training and preparation for the fight. Now let's see if he can handle Kirkland. Kirkland has taken 3 rounds to deal with 2 opponents, and now he gets caught on a quick counter right inside and goes down. No one expected that.
5, 6, 7, 8.
Jim, he is hurt.
You okay?
That's not a slip.
No, he got clocked.
That's a Kirkland's in trouble knockdown from a guy who can't punch.
That's exactly right. A guy with only 6 knockouts in 28 previous fights, 30 previous fights.
Well, it's fascinating that Kirkland's already been down because you heard the enthusiasm of the crowd as he was introduced. Kirkland arouses a lot of enthusiasm as a monster.
He is.
He's getting badly out-techniqued right now by Nobuhiro Ishida, who looks utterly fearless, and that isn't the profile that most Kirkland opponents portray. Down goes Kirkland a second time.
4, 5, 6, 7, 8.
David Lemieux was the middleweight puncher from Canada, was upset last night by knockout against Rubio.
You okay? All right. I'll take a step forward.
There's no three knockdown rule in effect, so a third knockdown here for Nishida will not necessarily mean the end of the fight. Kirkland obviously isn't covering or holding up. He wants to fight back, and he's getting countered at every turn by Nishida, who's been brilliant so far.
Kirkland is a sitting duck for Ishida's right hand. There it is again.
Third knockdown now, and Joe Cortez is stopping the fight.
Stay right there. Stay right there. That's it. That's it.
James Kirkland was fighting Cortez to try to get up, and Cortez pushed him down.
That's it. That's it. Stay right there. Stay right there.
He stopped the fight.
Stay.
James Kirkland has been knocked out.
That's it. That's it. Stay, stay, stay.
Shocking. We saw James Kirkland walk through 7, 8
Quiet. You got knocked out. You got knocked out. Stay right there. Stay right there. Stay right there.
Let me go, let me go.
rounds of brutal punches from Joel Julio.
All right.
Excuse me, 6 rounds of those punches. And Joel Julio's a real puncher without wobbling to knock out Joel Julio. And here a light punching middleweight knocks him out in one round.
I would be saying that this is the most shocking thing I've seen in 25 years of calling fights, because I frankly did not believe the Japanese fighter had a chance.
Well, he's here because he can't punch. Ishida, the Japanese fighter, is here to be cannon fodder for Kirkland.
Spośród swoich 22 poprzednich wygranych walk Nobuhiro Ishida przed czasem rozstrzygnął tylko 6, a w pierwszej rundzie nie udało mu się znokautować nikogo. Tymczasem teoretycznie najtrudniejszego przeciwnika w dotychczasowej karierze Japończyk odprawił w niewiele ponad 2 minuty, po drodze 3 razy rzucając go na deski. Już po pierwszym knockdownie James Kirkland sprawiał wrażenie zranionego, a Ishida najwyraźniej zwietrzył swoją szansę i poszedł za ciosem. Za trzecim razem sędzia nie liczył już nawet Amerykanina, lecz od razu zastopował pojedynek, a gigantyczna sensacja stała się faktem.
And Nishida managing to get his left hook in against a southpaw 3 times, and there's the right hand that finished the bout, really.
There's the right hand. Kirkland could not have looked worse.
The winner by knockout victory from Osaka, Japan, Nobuhiro Ishida.
O tym, jak bardzo niespodziewany był triumf Nobuhiro Ishidy, może świadczyć fakt, że HBO nie miało nawet w pogotowiu tłumacza z języka japońskiego, który mógłby pomóc w przeprowadzeniu wywiadu ze zwycięzcą. Jako pierwszy przepytany został więc pokonany James Kirkland.
This is such a shocking upset.
Stwierdził on, że po ciosach Ishidy wcale nie czuł się zamroczony i że sędzia przerwał pojedynek zbyt wcześnie. Kibice najwyraźniej mieli jednak inny ogląd sytuacji, bo skwitowali te słowa głośnym buczeniem.
When, like I say, the referee did to me what I call a bad call, because even though I was ready to steal the fight, He countered the fight, you know what I'm saying, and stopped the fight. It wasn't really, it's like what they call a flash knockdown. It wasn't that I was hurt or anything like that. Flash knockdown, referee ended up making a call or whatever. But I got to accept the decision.
Nieoczekiwana klęska Jamesa Kirklanda musiała mocno wpłynąć na jego trenera Kennego Adamsa, który po walce zasłabł w szatni i został odwieziony do szpitala. Wkrótce Kirkland zrezygnował zresztą z usług tego szkoleniowca i wrócił do pani trener Ann Wolf, z którą współpracował przed pobytem w więzieniu. Zimny prysznic na głowę najwyraźniej wyszedł Amerykaninowi na dobre, bo wkrótce wrócił on na zwycięską ścieżkę i zanotował kilka zwycięstw nad mocnymi pięściarzami. Szczególne wrażenie mógł zrobić wygrany przed czasem kolejno nad Alfredo Angulo, Carlosem Moliną i Glennem Tapią. Te triumfy pozwoliły Kirklandowi zmierzyć się w maju 2015 roku z Saulem Canelo Alvarezem, ale znakomity Meksykanin brutalnie zweryfikował możliwości rywala, ciężko nokautując go w trzeciej rundzie. Po klęsce z Canelo Kirkland pauzował przez ponad 4 lata. Następnie wrócił i odniósł dwa zwycięstwa przed czasem, ale w grudniu 2020 roku powtórzyła się sytuacja z walki z Ishidą. Juan Macias Montiel już w pierwszej rundzie trzy razy posłał go na deski i błyskawicznie zakończył pojedynek. Od tej pory Mandingo Warrior pozostaje nieaktywny i nie wiadomo, czy jeszcze zobaczymy go w ringu. James Kirkland nigdy nie otrzymał szansy walki o pełnoprawne Mistrzostwo Świata, takiego zaszczytu dostąpił natomiast Nobuhiro Ishida. Choć krótko po starciu z Kirklandem przegrał on do jednej bramki z Paulem Williamsem, to już w kolejnej walce, w maju 2012 roku, zmierzył się z Dmitrijem Pirogiem o pas WBO w wadze średniej. Ishida przegrał wysoko na punkty, ale wkrótce znów walczył o mistrzowski tytuł, tym razem WBA z Giennadijem Gołowkinem. Siejący wówczas na światowych ringach terror Kazach bardzo ciężko znokautował jednak Japończyka w trzeciej rundzie. To był już koniec międzynarodowej kariery Nobuhiro Ishidy. Ostatnich 5 walk stoczył w swojej ojczyźnie, gdzie co ciekawe dwukrotnie z kategorii średniej przenosił się aż do dywizji ciężkiej, by mierzyć się z Kyotaro Fujimoto. Ze swojej bokserskiej przygody Ishida i tak wycisnął jednak znacznie więcej niż można było przypuszczać, gdy w kwietniu 2011 roku przyjeżdżał do Las Vegas, gdzie miał zostać kolejną ofiarą niepokonanego Jamesa Kirklanda.
Sitting duck for Ishida's right hand. There it is again.
Third knockdown now, and Joe Cortez is stopping the fight.
Stay right there. Stay right there. That's it. That's it.
James Kirkland was fighting Cortez to try to get up, and Cortez pushed him down.
That's it. That's it. Stay right there. Stay right there.
He stopped the fight.
Stay.
James Kirkland has been knocked out.
No, that's it. That's it. Stay, stay, stay.